Straciłam wiarę kompletnie, zupełnie. Bóg Ojciec przyszedł do mnie podczas lektury Prawdziwego Życia w Bogu, tych orędzi, i jakoś wiedziałam, że On chce, abym wróciła do Kościoła katolickiego. Płakałam, byłam na kolanach, wszystko stało się w tym samym czasie i mówiłam Mu, że to zrobię. Nie wiem naprawdę, jak żyłam przed nawróceniem. Nie wyobrażam sobie teraz życia bez duchowej części. No i jestem w końcu bardzo szczęśliwa.
Jestem żywym świadectwem cudu, jakiego dostąpiłam dzięki Panu przez orędzia Prawdziwe Życie w Bogu. Od odrzucenia Kościoła i wiary przez 45 lat do nawrócenia przez mistyczne i duchowe doświadczenie Boga przez Ducha Świętego.
Lektura orędzi Prawdziwego Życia w Bogu otworzyła moją religijną wrażliwość i duchowość na bliskość wielkich, a zarazem dramatycznych wydarzeń, przed którymi staje świat i Kościół Chrystusowy w szczególności, oraz na konieczność uwzględniania ich w swoim życiu. Teraz ten czas już się zaczął i nie możemy być wobec nich obojętni. A o tym, jak je przeżywać, mówią właśnie orędzia.
Pewnego dnia powiedziałem do Boga: Panie, daj mi czytać tylko to, co Ty chcesz, abym czytał. I krótko potem ktoś pożyczył mi książkę Prawdziwe Życie w Bogu. I już po jednej, dwóch stronach wiedziałem, że te słowa nie zostały napisane przez człowieka. Pan Jezus mówi: moje owce znają mój głos. Tak porwał mnie Duch Święty, że czytałem i byłem spragniony czytać więcej i więcej. Odczuwałem wielką miłość i głos mówiącego Boga prosto do mego serca. Pokój w sercu, jaki daje tylko Jezus, to są owoce, po których poznacie, że te orędzia pochodzą z nieba. Te orędzia są nam dane, bo Bóg widzi, że wpadliśmy do studni, a On podaje nam rękę, aby nas z niej wyciągnąć.
Bóg Ojciec odnalazł mnie po około 20 latach. Katolik wierzący, lecz nie praktykujący, objawiając mi orędzia prawdziwego życia w Bogu. Bóg okazał mi miłosierdzie, zalewając moje serce przeogromną miłością. Zrozumiałam, co to znaczy msza święta.
Duch Święty nadal oczyszcza moją duszę, wskazując drogę, napominając. Doprowadził mnie do ukochanej Matki Maryi, którą znałam tylko z obrazka. Teraz czuję jej obecność. Czuję obecność aniołów, świętych, dusz czyśćcowych. Dzięki orędziom kocham całe niebo i nie lękam się śmierci. Poznałam prawdziwą miłość, której nigdy wcześniej nie znałam. Amen.
Czytanie orędzi Prawdziwe Życie w Bogu zawsze jest dla mnie obcowaniem z Bogiem. Do spraw prostych i codziennych Bóg zbliża przez słowa tych orędzi w coraz większe głębiny swojego serca. Zawsze zachwyca mnie głębia i piękno tego przekazu. Ciągle odkrywam w nim żywego Boga.
Bóg uchylił mi rąbek nieba dzięki orędziom prawdziwego życia w Bogu, dzięki Duchowi Świętemu, który namaścił każde słowo w tym przekazie Bożym dla naszych czasów, narodziłam się na nowo, odnalazłam prawdziwe szczęście, odzyskałam wolność, a moje życie stało się niezwykłe. Nigdy nie mogłabym nawet przypuszczać, że coś takiego mnie spotka.
Orędzia prawdziwego życia w Bogu to hymn miłości Boga do ludzkości i do mnie. Czytając orędzia, Trójca Przenajświętsza i Matka Boga pomogły mi uczynić postępy w moim duchowym życiu. Zrozumiałam, że miłość jest najważniejsza i że wszystko powinnam czynić z miłością i dla miłości. W orędziach sam Bóg zachęcił mnie do czytania Słowa Bożego Biblii. Wiem, że grzesząc ranię i zdradzam samego Boga, a zdrada ta jest bardziej bolesna dla Boga niż dla mojego współmałżonka.
Od najmłodszych lat miałem wiele nurtujących mnie pytań. Jedno z nich dotyczyło Boga. Czy jest ktoś lub coś, kto pokaże mi, jak mam się nawrócić, krok po kroku? Kiedy Jezus mnie znalazł i za sprawą Ducha Świętego dał mi poczuć się jak w niebie, nie widząc innej drogi, oddałem życie Jezusowi. Już następnego dnia natrafiłem w internecie na orędzia prawdziwego życia w Bogu. Po jakimś czasie zrozumiałem, że na przykładzie Wasuli, proroka naszych czasów, Bóg pokazał mi, jak można to zrobić, jak zacząć żyć z Nim od nowa. Jezus sam mnie prowadzi i uczy, jak żyć na co dzień z Nim. To jest wspaniałe.